Dobra dziewczyny, podsumowując nasze dzisiejsze dedykowane i wyjątkowe szkolenie, na którym poruszyliśmy wszystkie, absolutnie wszystkie możliwe aspekty digital marketingu, chciałbym Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Żeby osiągnąć sukces w digitalu, musicie mieć klucz. Kluczem jest też dzisiejsze szkolenie. Pamiętamy o tym. Waszym też kluczem będzie zbudowanie lejka sprzedażowego, który będzie się składał nie mniej niż z 50 etapów. 50 etapów, pamiętamy o tym. Nie słuchamy to, co mówi branża, że te etapy muszą być połączone między sobą. Absolutnie nie. Nie, nie muszą być połączone ze względu na to, że to jest przyszłość. Zapominamy o tym wszystkim, co mówi branża, bo to już minęło. Tego już nie ma. I ostatnia myśl przewodnia jest taka, że...
Możemy sobie zrobić z tobą zdjęcie, naprawdę.
Fenomenalne.
Jasne, ale szybko, szybko.
Super, dobra, to już robimy?
Dobra dziewczyny, uciekam na kolejne szkolenie.
Bardzo ci dziękujemy.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Zachwycona. Ja jestem po prostu zachwycona.
Cudowna, jaka dawka wiedzy.
Serio.
Mega. Masz jakieś notatki?
Oczywiście, że tak, zobacz.